Witam serdecznie w naszym kolejnym odcinku Płotkologii. Dzisiaj w, będziemy kontynuować w ostatni odcinek, czyli w ćwiczenia na siłowni. Ćwiczenia podstawowe, już te mocniejsze ćwiczenia, które będą potrzebne tak naprawdę w całym sezonie w, <clears throat> przygotowawczym, ale i też i startowym, czyli te z grupy głównych przysiady, martwy ciąg, zarzut, rwanie. Na co zwracamy uwagę? Przede wszystkim na poprawność wykonania, na, na technikę, po to, żeby przede wszystkim najważniejsze, nie zrobić sobie krzywdy. Jeśli chodzi o dobór obciążenia w, na sztandze, tutaj musimy tak naprawdę dobierać w stosunku do umiejętności, możliwości, do naszej praktyki. Z racji tego, że po prostu, że nie możemy przeciążać, ale też musimy uważać, że po prostu, żeby to zrobić poprawnie, bo jeżeli zrobimy, wrzucimy bardzo dużo na, na sztangę, a zawodnik nie będzie przygotowany, będzie popełniał błędy, które będą doprowadzały do kontuzji. Więc tego unikamy, musimy być bardzo pod kontrolą trenera czy trenera personalnego, który będzie zwracał uwagę na naszą przede wszystkim technikę, dobrą technikę.
Mam nadzieję, że Was to zainteresowało, mam nadzieję, że po prostu, że coś wnieśliśmy w wasz warsztat treningowy. Dziękuję za uwagę, subskrybujcie, lajkujcie i to na dziś tyle. Dziękuję, pozdrawiam.